W sparingowym spotkaniu rozegranym przy ulicy Skrzyszowskiej Odra Wodzisław uległa drugiej drużynie Ruchu Chorzów jeden do trzech. Wodzisławianie na prowadzenie wyszli po strzale głową jednego z testowanych zawodników. Drużyna naszych rywali wyrównała minutę później, a na listę strzelców wpisał się Mateusz Kwiatkowski. Ten sam zawodnik wpisał się na listę strzelców po raz drugi, uprzedzając Mateusza Łobaczewskiego. Trzecią bramkę dla Ruchu strzelił Patryk Lipski, a Łobaczewskiego pokonał w czterdziestej piątej minucie meczu. Po spotkaniu rozmawialiśmy z trenerem Odry Wodzisław Grzegorzem Jakoszem. Jak on ocenia dwa sparingi, które są już za Odrą?
Przede wszystkim traktowaliśmy to jako, jako no, te gry kontrolne, żeby przyjrzeć się y, zawodnikom, którzy mogą zasilić nasze szeregi. Każdemu chcieliśmy dać szansę. Y, wiadomo, dwa mecze przegrane, ale trzeba się cieszyć z tego przede wszystkim, że strzelamy bramki. W każdym meczu strzelamy bramkę, bo w poprzednim sezonie było z tym, z tym różnie, ale to generalnie wynik y, nie jest najważniejszy, choć trzeba kształtować mentalność zwycięzcy, ale przede wszystkim chciałem się przyjrzeć wszelkim, wszystkim zawodnikom. Mam teraz jakiś pogląd na to i na pewno już od następnych sparingów, następnych meczów będziemy już krystalizować ten, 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 ten skład. No przede wszystkim chcielibyśmy zamknąć kadrę, wiedzieć, na kogo możemy liczyć, a wtedy, wtedy możemy już ustawiać, dobierać zawodników pod konkretny system gry i, tak, i taktykę pod, pod to, co będziemy chcieli grać w lidze.
Z tych zawodników testowanych, który z nich według Ciebie może okazać się takim największym wzmocnieniem?
To znaczy, no nie chciałbym tutaj zachwalać, nie chciałbym tutaj nic na razie mówić, póki co yy, mamy bramkarza, mamy już bram, bramkarza zakontraktowanego, Mateusza Łobaczewskiego, a, a którzy zawodnicy wywarli na mnie takie pozytywne wrażenie, którzy na pewno, których na pewno bym chciał w tym, w tym zespole, no to zostawię to dla siebie, oni jeszcze nie, nie mają kontraktów podpisanych, dlatego wstrzymajmy się z tym, z nazwiskami. Myślę, że to kwestia kilku dni i, i będziemy wiedzieli, którzy zasilą nasze szeregi.
Wojtek Franiel, Łukasz Reinhard, to dla nich droga już jest zamknięta w Odrze?
Nigdy nie mów nigdy, no. Z Łukaszem Reinhardem jest, jest taka sytuacja, że no, chciał tutaj wrócić, próbował swoich sił, jednak, jednak z, z pewnych takich, takich, takich przyczyn, można powiedzieć, osobistych Łukasza nie jest, nie jest w naszych szeregach. Wojtek Franiel, z tego co wiem, to trenuje w Oświęcimiu, dlatego temat na pewno jest, jest, jest otwarty, a aczkolwiek jeżeli on wybierze inną drogę, no to my to, my to uszanujemy i, i jakoś będziemy sobie radzić, żeby innego zawodnika pozyskać. No, na pewno chciałbym się Wojtkowi jeszcze, jeszcze przyjrzeć, bo Wojtka generalnie znam, ale, ale Wiem, nad czym powinien pracować, jednak jeżeli jest on już w Oświęcimiu i nie ma go między, między nami, no to trzeba, mi się wydaje, tą sprawę e, uważać za zamkniętą i że ani Reinharda, ani Franiela z nami nie będzie.
Co z Tomkiem Bąkowskim i Markiem Walczakiem, bo ich brak dla kibiców dzisiaj jest dużym zaskoczeniem.
Z tego co wiem, to Marek Walczak także dostał jakąś tam propozycję z, z jakiegoś klubu. Mówię, nie chcę dywagować, spekulować, mówić. Wiem, że, że jest szansa, że tu zostanie, ale jest też możliwość, że odejdzie. To jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tomek Bąkowski, yy, dzisiaj też go nie było. Też ma yy, pewne takie sprawy rodzinne, które musi sobie, sobie uregulować. Dlatego jest dużo dylematów. Ja wiem, że może te, to wszystko brzmi tak, tak tajemniczo, ale, ale nie chciałbym o tych niektórych rzeczach mówić, bo to, bo to, że tak powiem, nie jest też do końca dla mnie. Niektóre sprawy nie są, nie są, nie są jasne. Ja muszę sobie usiąść, przemyśleć ten, ten sparring przede wszystkim. No mam już yy, przeanalizowany mecz z Krzyżanowicami, ale chciałbym ten, dzisiejszy ten mecz przeanalizować i faktycznie dobrać tych zawodników, którzy, którzy będą oddawać życie za, za Odrę, będą, będą walczyć od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty i dłużej, którzy będą wiedzieli to, będą robili to, co ja od nich wymagam, bo wiadomo, że ten sezon szykuje się niewątpliwie, niewątpliwie bardzo ciężki, a w tamtym sezonie dysponowaliśmy bardzo krótką ławką rezerwowych, a tego chcielibyśmy uniknąć i pokazać się z lepszej strony w przyszłym sezonie.